Cześć, siemanko, witajcie. W dzisiejszym materiale chciałbym Państwu pokazać, jak namierzyć swój na przykład zgubiony telefon lub zostawiliśmy go gdzieś i nie wiemy, gdzie jest. Więc pokażę Państwu dzisiaj sposób, jak go namierzyć. Więc zapraszam do oglądania i nie przedłużając już, pokażę Państwu, jak to zrobić. Pierw przechodzimy sobie do przeglądarki internetowej, na przykład Google Chrome. Logujemy się na swoje konto Google'a, tutaj. Później klikamy sobie w te takie kropeczki i wchodzimy w swoje konto tutaj. Klikamy tutaj w zakładkę bezpieczeństwo. Tutaj jest zakładka Twoje urządzenia i tutaj wybieramy opcję Znajdź zgubione urządzenie. Tutaj wybieramy interesujące nasze urządzenie, które zostało zgubione bądź też yy, gdzieś zapodziane przez nas. Na przykład w moim przypadku będzie to mój telefon. Klikamy tutaj. Tutaj potwierdzamy swoją tożsamość, że to nasze konto i wpisujemy hasło. I tutaj mamy takie opcje. Żeby znaleźć zgubiony telefon, możemy na przykład za pomocą konta Google zadzwonić do niego, jeśli mamy przypisany numer telefonu do, do swojej poczty Gmail, albo po prostu go znaleźć na mapach Google'a. I też mamy tutaj opcje bezpieczeństwa takie jak zablokuj telefon, spróbuj zadzwonić na swój telefon, wyloguj się z telefonu, skontaktuj się z operatorem sieci komórkowej lub rozważ wykasowanie danego urządzenia. Te opcje są bardzo przydatne wtedy, kiedy ktoś nam ukradnie telefon i będzie próbował się do niego włamać. To za pomocą tych opcji możemy zdalnie sterować swoim smartfonem. Ale ja dzisiaj pokażę, jak znaleźć telefon, więc wchodzimy tutaj koło wybranego urządzenia, są dwie takie ikonki i klikamy znajdź. W telefonie tylko musi być włączona lokalizacja i transmisja danych, żeby zostało zlokalizowany. Transmisja danych bądź Wi-Fi. Teraz chwilę czekamy. O, namierzono, namierzono nasz telefon. Tutaj pokazuje jego stan, w jakiej sieci jesteśmy i ile procent baterii mamy. I nasz smartfon jest namierzony tutaj. Pokazuje nam dokładną lokalizację miejsca, w którym dany telefon się znajduje. I tak jak mówiłem, tutaj możemy albo zadzwonić na, na swój telefon, albo zabezpieczyć urządzenie, blokując go i wylogowując się z konta Google, albo po prostu wymazać wszystkie dane yy, z niego, czyli po prostu go sformatować. W tym odcinku to byłoby na tyle. Jeśli się Wam on spodobał, zostawcie subskrypcję, lajka i do następnego odcinka. Cześć!